Dziś trochę nietypowo, bo z takiego oto miejsca opowiem Ci, co najbardziej może pomóc Ci po prostu przeskoczyć Twoje zarobki, Twoje osiągnięcia osobiste, zawodowe. Więc jeśli Cię to interesuje, zapraszam, posłuchaj do samego końca. Jak zapewne wiesz, ludzkość niesamowicie zaczęła się rozwijać w momencie, kiedy doszliśmy do tego, że można porozmawiać z innym człowiekiem, można go zachęcić do tego, żeby brał udział w Twoich przedsięwzięciach. I popatrz, jeśli cokolwiek zwiedziłeś świata, byłeś szczególnie w krajach anglosaskich, zobaczyłeś, jakie tam jest bogactwo. Są po prostu pewne kraje na świecie, pojedzie się do Singapuru, do Hongkongu, pojedzie się gdziekolwiek do, do Stanów Zjednoczonych, do Anglii, widać na każdym kroku ogromne bogactwo. I skąd to się bierze? Bierze się to właśnie stąd, że ludzie, którym zależy na tym, żeby takie bogactwo zdobywać, szukają aktywnie kontaktów, tworzą społeczności, które wzajemnie wspierają się po to, żeby osiągać duże cele. I co to ma do ciebie? Popatrz, kiedyś mama nauczyła cię nie rozmawiaj z obcymi. I może zostało ci do tej pory, że nie rozmawiasz z obcymi, bo mama tak powiedziała. Jeśli nie zaczniesz rozmawiać z obcymi, to po prostu ciężko ci będzie osiągać duże rzeczy. Więc jak się tego nauczyć? Widzisz, wieki temu, jeśli nie tysiąclecia, było tak, że paru chłopa skrzyknęło się po to, żeby zapolować na mamuta. Tak, dosłownie tak. Bo sam człowiek, kiedy szedł na mamuta, nie miał z nim szans. Ale kiedy było dwudziestu, trzydziestu, to byli w stanie sobie poradzić, dlatego że właśnie tworzyli grupę. I teraz popatrz na to, co ty możesz zrobić. Jeśli sam zakładasz firmę, okej, ona będzie zarabiać, będzie funkcjonować, jak będziesz te, też szukać wiedzy, będziesz robić odpowiednie procesy, będziesz umiał sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Ale jaka jest różnica, jeśli skrzyknie się dwudziestu, trzydziestu chłopa i założą spółkę? Jest zupełnie inny kapitał, zupełnie inny poziom myślenia, bo jest po prostu troszkę więcej osób i osiąga się zupełnie inne cele. Jak popatrzysz na jakikolwiek z budynków, który tutaj jest, są tutaj tysiące firm, które budują potęgę nie tylko tutaj z Singapuru, gdzie jestem, ale to tak naprawdę działa na cały świat. Ale widzisz, w tamtym tygodniu byłem, nawet nie w tamtym, kilka dni temu byłem w Kuala, w Kuala Lumpur i było dokładnie to samo, co jest tutaj, co widziałem w Anglii, co widziałem w Stanach Zjednoczonych, czyli są zgromadzenia, są kluby. Są kluby, gdzie spotykają się bardzo bogate, bardzo wpływowe osoby. Okej, są kluby na, na różnych poziomach, dla różnych osób, ale chodzi o to, że zrzeszają się oni właśnie po to, żeby się wspierać. I Zaraz Ci powiem, jak to w Polsce możesz zrobić, ale zanim Ci o tym powiem, to jest bardzo ważna informacja dla Ciebie, więc skup się. Po wielu, wielu latach tego, jak daję masę bezpłatnych treści, stwierdziłem, że zrobię za niewielką opłatę, naprawdę niewielką opłatą, taką społeczność, gdzie tak, wstęp będzie płatny, po to, żeby nie było, że to jest dla każdej osoby z ulicy, gdzie chcę właśnie, żeby zbierały się osoby, które będą się wspierać, gdzie będzie baza wiedzy, gdzie i ja, i osoby, z którymi współpracuję, będą dawać wiadomości, informacje na temat tego, co teraz warto robić, w którym kierunku iść, jakie są trendy na świecie w przypadku handlu internetowego, czym warto się zajmować, może nawet jak się będą jakieś przepisy zmieniać, może jak będą się jakieś okazje trafiać, to będziemy o tym informować. Więc pod spodem w opisie jest link, możesz się zapisać. Teraz przez kilka dni jest, daję wstęp, daję jakby przedpremierę zapisów, bo formalnie ruszymy dopiero za, albo aż za trzy tygodnie i wtedy będziesz mógł w pełni z tego korzystać. A, więc tak, wejdź, zapisz się i skorzystaj teraz, bo takiej tak dobrej ceny już nigdy nie będzie. Wracając do tego, co możesz w Polsce robić. Bardzo prostą sprawą, jaką możesz zrobić, są stowarzyszenia Toastmasters. Przyszło to do nas, nawet nie wiem, czy ze Stanów, czy z Anglii, nie ma znaczenia. Chodzi o to, że nawet kilku chłopa albo pań spotykają się, powiedzmy, raz na tydzień po to, żeby wygłosić przemówienie w jakimś tam temacie. Więc ty jesteś niejako zmuszony do tego, żeby publicznie zabrać głos. Okej, jak byłeś w szkole podstawowej czy w szkole średniej, może było to dla ciebie krępujące, gdzie musiałeś wyjść przed całą salę i zacząć coś prezentować. Więc widzisz, jeśli masz jakąś ideę, masz jakiś pomysł, a nie będziesz potrafić jej zaprezentować e, obcym ludziom, to to niestety zostanie tylko w twojej głowie. I nie ma szans wtedy na to, żeby rozwinąć coś wielkiego. W ogóle, żeby cokolwiek rozwinąć, bo będziesz się kręcić tylko wśród twoich najbliższych znajomych czy w kręgu twojej rodziny, ale to jest troszkę za mało. To chodzi o to, żeby umieć zarazić innych twoją pasją, twoim pomysłem. Popatrz, ja od dziesięciu lat robię ten kanał na YouTubie. To, co tutaj masz, masz w stu procentach za darmo. Gdybyś ty te, tą wiedzę przesłuchiwał, to już byś dostał całą masę wiedzy. Zresztą możesz w komentarzu napisać, co ci dał ten kanał do tej pory. Widzisz, ja właśnie robię coś takiego, że wychodzę do ciebie. O, jeśli mnie oglądasz od jakiegoś czasu, to możemy powiedzieć, że się znamy. Jeśli być może widzisz mnie pierwszy raz i zastanawiasz, co to jest za koleś, o czym on w ogóle opowiada. To, co ci opowiadam, to jest praktyka biznesowa. To jest, to jest po prostu samo życie.
Żeby tworzyć wielkie rzeczy, żeby tworzyć jakiekolwiek rzeczy, wyjść poza przeciętność, musisz za-, zacząć współdziałać z innymi ludźmi. Więc zacznij na przykład od tych przemówień publicznych na Toastmasters. W Warszawie jest kampus Google, Google'a, gdzie w zasadzie codziennie są jakieś spotkania, ale jak wejdziesz na Evernote, chyba tak się nazywa strona, są, zresztą jeśli jest jakiekolwiek, jakakolwiek strona internetowa z twojej miejscowości, to bardzo prawdopodobne, że ktoś się tam ogłasza, że robi jakieś spotkanie w jakimś tam temacie. I są darmowe takie rubryki, gdzie można tego typu rzeczy zrobić. Ty sam możesz ogłosić się, że robisz spotkanie osób, które są zainteresowane jakimś tam tematem. Benjamin Franklin ponad dwieście lat temu właśnie robił tego typu rzeczy, gdzie praktycznie na każdy możliwy temat robił stowarzyszenie. I to, że on tak dużo osiągnął w swoich czasach, że był tak majętną osobą, to było właśnie to, że miał dostęp praktycznie do każdych ludzi z dowolnej dziedziny życia. Bo jeśli w jego stowarzyszeniu było piętnaście osób, to był ktoś, kto zna kogoś, kto zna kogoś. I drugiego dnia było stowarzyszenie inne. I, i kolejne, i kolejne, i kolejne. I miał łatwość w dotarciu do osób po to, żeby tak załatwiać sprawy. Po to, żeby mieć dojście do ludzi, którzy sprawiali, że o wiele szybciej się rozwijał. Możesz się zainteresować czymś takim jak mastermindy. Kiedy możesz poszukać, nawet tutaj możecie się wymienić kontaktami, możesz poszukać kolegów, koleżanki, z którymi będziecie spotykać się przez internet, na przykład raz w tygodniu i na zasadzie mastermindu, czyli jakby zespolonego umysłu, gdzie powstaje efekt synergii, bo dwa plus dwa to nie wychodzi wtedy trzy, tylko to jest cztery albo pięć albo sześć, bo po prostu tak działa siła połączonych umysłów. I to chodzi o to właśnie, żeby wykorzystać tą moc. I dzięki temu, jak nauczysz się od małych rzeczy, to łatwe, duże rzeczy będą ci przychodzić o wiele, wiele łatwiej. Przemyśl to sobie, pomyśl, co takiego konkretnie możesz zrobić i zacznij to robić, bo wtedy twój rozwój to będzie turbo rozwój. Dziękuję. Hej.